Jak przejść od sprzedawania swojego czasu do sprzedawania wartości? To taki największy krok, też taki krok mentalny, który ja pamiętam musiałam zrobić, kiedy wchodziłam do biznesu online. Jesteśmy przyzwyczajeni, że normalnie kiedy pracujemy, mamy jakąś stawkę godzinową albo za-, zarabiamy w skali miesiąca, mamy jakąś wypłatę. Często kiedy pracujemy na etacie, tak wygląda nasze rozliczanie. Natomiast w biznesie online wygląda to zupełnie inaczej. I to często też jest inaczej niż w własnym biznesie. Dla mnie to był ten moment przestawienia się, kiedy jeszcze odwieszałam studio architektury i wchodziłam na dobre do online biznesu opartego o rękodzieło. Byłam przyzwyczajona do prowadzenia warsztatów, stacjonarnych warsztatów rękodzieła i wtedy to rozliczenie było za cały warsztat. Może już trochę odklejone od godziny, ale mimo wszystko nie było to nawet bliskie temu, co dzieje się w online. W online rozliczamy się za wartość. Wyobraź sobie, że siadasz, nagrywasz kurs online'owy, poświęcasz temu owszem dosyć dużo czasu, natomiast później ten kurs to jest gotowy produkt. Produkt, który stanowi pewną wartość. W moim przypadku pierwszy kurs to był kurs szydełkowania online, który zresztą do dzisiaj na Oplotki można kupić, mega poprawionej, już ulepszonej i ubarwionej wersji. Ale to właśnie ten koncept pokazał mi, na czym polega to sprzedawanie wartości, a nie czasu. Do dziś ktoś może kupić ten kurs w środku nocy, kiedy ja jestem zajęta innymi sprawami i skorzystać z tej wartości, czyli umiejętności szydełkowania, którą przyswaja się, nie będąc rozpraszanym reklamami na YouTubie, ale ułożoną w bardzo logicznym procesie od totalnych podstaw do nawet bardzo zaawansowanych wzorów szydełkowych. To jest ta wartość. Oszczędzenie czasu, przejście przez proces krok po kroku w takim bardzo jasnym moim prowadzeniu, które nie dzieje się w czasie, kiedy ja realnie muszę to robić, ponieważ kurs został nagrany wcześniej. To jest właśnie to odklejenie czasu od wartości, które dzieje się w online. Sigrun pokazuje też dodatkowe jakby takie smaczki dotyczące tego mechanizmu i tego, jak my możemy zmienić swój sposób myślenia o tym, co sprzedajemy, co oferujemy w internecie. Tutaj nie liczy się, ile czasu na coś poświęcamy. Tu liczy się ogrom wartości, którą jesteśmy w stanie dać. I jest dużo takich lifehacków, które sprawiają, że tej wartości jest tym więcej, wcale nie im więcej czasu na to poświęcimy. Zachęcam Cię, bardzo fajne szkolenie. Ja co roku je sobie odświeżam. Sigrun chyba w zeszłym roku też robiła to szkolenie na żywo i tam za każdym razem dodaję parę takich smaczków. Myślę, że tutaj też fajnie będzie można popatrzeć, jak to się rozwija w biznesie online. Także zachęcam Cię, zwłaszcza jeżeli pracujesz teraz i masz takie wrażenie, że czasami, kiedy Ciebie w biznesie zabraknie, to biznes leży. Dla mnie to był ten game changer. Chore dziecko, wyjazd z, z mężem, jakieś zajęcia albo coś, co wpada takiego niezapowiedzianego Ja mogę na chwilę zniknąć ze swojego biznesu, a on cały czas działa, ponieważ to odklejenie wartości od czasu, który biznesowi poświęcam, jest bardzo, bardzo widoczne w online i sprawia, że mamy taką większą elastyczność. Coś, co ja sobie bardzo cenię. Jeżeli Ty czujesz, że to też jest coś, co przyciąga Cię do, do tego biznesu online, albo coś, co jeszcze nie do końca działa w Twoim biznesie, nawet jeżeli w tym online już jesteś, to ten masterclass jest wart Twojej uwagi. Do zobaczenia podczas oglądania.